Hejo! Hejo! Cześć! Cześć, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Subskrybujcie i wpadajcie na moją stronę www.neskot.com. Tak, to był cały vlog, dziękuję, na razie, cześć i pa. Oczywiście żartuję, znowu dzisiaj pojawi się horror. Za niecałe, no paręnaście minut, nie wiem, dobra, parę dziesiąt, bo nie wiem, kiedy dokładnie ten vlog się wrzuci, więc no to jest właśnie to. Tak, pojawi się odcinek, prawda, że się pojawi odcinek? Czekajcie, bo ja już szczerze mówiąc nie pamiętam horrora. To chyba miało być dzisiaj, tak, horror jednoodcinkowy dzisiaj, a w sobotę ma się pojawić Dreadout. No, czy to wypali, nie wiadomo, zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Tak, dziękuję, dobrze, dobrze, dobrze. Jutro być może będzie live z nowej gry, nie pamiętam dokładnie nazwy, ale chodziło w niej o to, że jesteś albo policjantem, albo złodziejem, musisz coś ukraść i uciec od policjantów. No to jest takie stylowe policjanci versus złodziei, tak, Russell? Jak to nie? Ty nawet w to nie grałeś, kotek. No, coś jeszcze mamy do powiedzenia? Jak to nie, Russell? No co ty tak się wymądrzasz dzisiaj? Jak to się nie wymądrzasz? Wymądrzasz się, o to właśnie chodzi, że tu jest właśnie problem, Russell. No zrozum. Zrozum, tu jest właśnie problem, Russell. No co ja tu jeszcze mogę wam powiedzieć? No szczerze mówiąc to nie wiem, wiecie? Czy coś jakiegoś takiego, nie wiem. Chcę zrobić... A właśnie, przyszła do mnie paczka z nowym tym. O tym, czymś, tym, bo mi się wcześniej popsuło. O to, o, to całe to, o, wziu, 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 wziu. Calutkie mi to o przyszło i działa. Dobrze, teraz jest metalowe, teraz jest dobre, wcześniej było plastikowe i tak zbytnio dobrze to nie działało. Ma tutaj, ogólnie bardzo fajne to jest, przyda się jeszcze obciążnik, tak się nazywa? Nie, wiecie, to co obciąża tutaj na samym końcu, o tutaj o, się przyczepia takie coś, żeby to było cięższe. Takie powiedzmy, takie o wadze mikrofonu, żeby powiedzmy było można to trochę bardziej wyciągnąć, bo teraz maksymalnie ile mogę wyciągnąć to jest trochę, żeby to, nie wiem, nie pękło, bo wiecie, im dalej to o, ta część jest przesunięta w tą stronę, tym mikrofon jest cięższy, wiecie. O, no rozumiecie, to są ogólnie prawa fizyki itp. Itd., przyciąganie ziemskie, odciąganie ziemskie, nie no dobra, żartuję. Ale tak jest po prostu zwyczajnie. Kupiłem sobie coś jeszcze, ale nie będę wam teraz tego pokazywał. Może nagram jakiś, nie wiem, test takiego śmiesznego urządzenia, którego wam teraz nie pokażę. I znaczy pokazałem już wam pudełko tak na szybko, tylko że nic nie widzieliście, więc no właśnie. Nie wiem, jakoś nie wiem. Pamiętajcie, możecie zawsze wbić na TeamSpeaka i ze mną coś pograć. Tam zaraz aktualnie gramy sobie czasami. Wczoraj zaczęliśmy grać w tą właśnie grę, która ma być na live i zobaczymy, co z tego będzie. Co szczegół jest to tylko wersja taka beta, czy tam alfa, nie wiem dokładnie co to za wersja jest tej gry. Ale gra jest ogólnie naprawdę fajna i można sporo w nią pograć, jak ma się komunikację, właśnie do tego jest TeamSpeak i jak ma się grę oczywiście, no i dobra. Nie wiem, coś jeszcze mogę powiedzieć?
Patrzcie, próbuję wskoczyć i wskoczył. No proszę, nie zdążyłem przesunąć wam tego, no. Masakra. Patrzcie, jakie wielkie pudło przyszło. Widzicie? Takie wielkie pudło, nie wiem, widzicie, prawda? Tak, widzicie. Takie wielkie pudło przyszło, rozumiecie? Takie wielkie pudło. Takie wielkie pudło. Takie wielkie pudło. Prawda, Russell? Prawda, Russell? Że takie wielkie? Powiedz, Russell, wielkie pudło czy nie? Russell, wielkie pudło czy nie? Kotek. No powiedz coś, no. No powiedz coś. Oj, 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 jak on mnie kocha, ojeju. Dobra, ja was nie będę tutaj zanudzał. Na razie, cześć i pa i widzimy się w jakimś następnym vlogu, odcinku itp. itd. Cześć!